Także faktycznie wracając do, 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 do twojego pytania, pewne problemy z dostępnością w ostatnim czasie były, no ale oczywiście również też to takie troszeczkę FOMO tych, tych nazwijmy to ulicznych inwestorów również przyłożyło tutaj rękę do tego, no bo w momencie, kiedy obserwowaliśmy właśnie te kolejki, no to jak doskonale wiesz, jak, jak na każdym rynku, również na, na G P W, którą się zajmujesz, w momencie, kiedy taka sytuacja następuje, no to prawdopodobnie jest to, jest to jakiś sygnał, że jesteśmy blisko lokalnego przegrzania, więc myślę, że teraz na, na tej korekcie, na tym uspokojeniu już spokojnie, już spokojnie ta, ta dostępność zacznie ponownie, ponownie wracać.
Drodzy widzowie, zapraszam już dzisiaj siedemnasta pięć tutaj na kanale. Będzie też w linku oczywiście, w opisie, przepraszam, do tego, do tego shorta. E, rozmowa z Tomaszem Gessnerem, który kilkanaście lat pracował dla portalu Stuk, teraz w Taweksie działa i mówi o złocie, o złocie, które w ostatnim czasie jest na historycznych szczytach. Tego złota fizycznego trochę brakuje. Kilka ciekawych wątków, na przykład to, że może się okazać, że rezerwy fizycznego złota Chin są dziesięciokrotnie wyższe niż te w komunikatach i trzykrotnie wyższe niż rezerwy Stanów Zjednoczonych. Z kolei Stany Zjednoczone mogą trochę blefować z tym, ile tego złota faktycznie mają, a niekoniecznie muszą mieć. Spytałem Tomasza Gessnera też, czy Polska posiada te pięćset dwadzieścia ton złota fizycznie, faktycznie, a nie papierowo. Co odpowiedział, usłyszycie w tym materiale. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco.